W życiu nie chodzi o to, żeby żyć jak najdłużej, ale o to, by wypełnić w nim Bożą Wolę dla swojego życia. O tym mówiłem ostatnio i myślę, że ten wątek rozwiniemy dzisiaj nieco mocniej. Ale też w tym odcinku znajdziesz nadzieję, jeśli jesteś człowiekiem, który martwi się i niepokoi o swoje życie. Także zostań ze mną i widzimy się za chwilę. Cześć, dzień dobry, witajcie bardzo, bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Cieszę się, że jesteście ze mną, mimo tego, że przeżywamy święta. Pewnie jest dużo wyjazdów, wiele spotkań rodzinnych. Podejrzewam, że niektóre z nich są bardzo radosne, ale też część z nich z uwagi na to, że trudny czas za nami, trudny czas, w którym żyjemy, pewnie sprawił, że nie wszyscy na tych świętach są, z nie wszystkimi możemy się spotkać. Niektórzy odeszli, więc modlimy się dzisiaj też szczególnie za, za tych z Was, którzy stracili w ostatnim czasie najbliższych. Ale Słowo Boże daje nam nadzieję, Słowo Boże daje nam inną perspektywę patrzenia na rzeczywistość. To jest to, co wyróżnia chrześcijaństwo i to jest to, co wyróżnia nas, jako ludzi wierzących. Śmierć nie jest końcem. Śmierć nie jest y, y, momentem, w którym wszystko się kończy. Wierzymy w to, że to jest moment przejścia w wieczność, która zaczęła się już na ziemi, razem y, z naszą relacją, którą nawiązaliśmy z Chrystusem. I to jest nadzieja, którą potrzebujemy żyć. To jest nadzieja, y, którą potrzebujemy i przez którą potrzebujemy patrzeć na wszystko, co się dzieje. Miałem kilka takich y, pogrzebów, na których byłem. Kiedy patrzyłem na ludzi z najbliższego otoczenia, tych, którzy tracili najbliższych, mamę, tatę, męża, co było dla mnie niezwykłym świadectwem, to to, kiedy Pan Bóg naprawdę dawał czasami niektórym z tych ludzi niezwykłą łaskę takiego pokoju i takiej radości, które nie były z tego świata. Ja czasem sam, kiedy patrzę na takie na takie wydarzenia, które są trudne. Mamy taką pokusę, zresztą nawet może nie nazwałbym tego pokusą, to jest normalne, że przeżywamy trudności, przeżywamy smutek, przeżywamy żal, przeżywamy żałobę, którą trzeba przeżyć. Ale wiem, że my jako wierzący mamy prawo żyć nadzieją, żyć nadzieją, że jest życie po życiu, że naprawdę życie, które zaczęliśmy z Chrystusem na ziemi, ono naprawdę się nie kończy. I, i, i takiej, takiej nadziei wam życzę, i taką nadzieją sam chcę żyć, bo życie naprawdę zmienia się w momencie, kiedy zaczynamy patrzeć na, na nie z innej perspektywy. Kiedy przestajemy myśleć o naszym życiu jako o punkcie docelowym, jako o czymś, co jest teraz. Hmm, czymś wiecznym, bo, bo, bo wszyscy, którzy żyjemy, wiemy, że nie żyjemy wiecznie. To jest jakiś krótki odcinek, który decyduje o wieczności i w momencie, kiedy zaczynamy patrzeć na życie z perspektywy nieba, z perspektywy wieczności, nabieramy do życia, myślę, dużo większej pokory i takiej też właściwej, zajmujemy właściwe miejsce w naszym życiu, zaczynamy żyć zupełnie inaczej, zaczynamy żyć. Patrząc na nie perspektywą Ewangelii. I dzisiaj ta Ewangelia, i dzisiaj Słowo Boże i to wszystko, co dzieje się w te święta, daje nam nadzieję właśnie na to, że życie, które toczymy, życie, które przeżywamy, nie jest po to, by je po prostu przeżyć, ale jest po to, aby odnaleźć na ziemi swoje miejsce, to znaczy swoje powołanie, aby odnaleźć to do czego zostałem tutaj wezwany, zaproszony. Każdy człowiek, który otrzymał życie w tym życiu, niesie powołanie. I niektórzy będą żyli 100 lat, niektórzy 50, a znamy skrajne przypadki niemowlaków, dzieciaczków, które żyją bardzo krótko i czasem spotykam też rodziców. I to są trudne rozmowy, bo są i łzy, i, i całe cierpienie, którzy mówią, no ale po co to było na kilka dni? Nie znam odpowiedzi na takie pytania, ale chciałbym powiedzieć, wierzę w to, że to miało sens. Wierzę w to, że Bóg miał jakiś cel, miał, miał przeznaczenie, miał powołanie, które kiedyś zobaczymy i zobaczymy, że to wszystko, to wszystko było po coś. E, I z taką nadzieją żyje się na pewno dużo łatwiej, z taką wiarą żyje się dużo łatwiej. E, I wiecie, chciałbym, chciałbym Was dzisiaj też zaprosić do takiego spojrzenia. Właśnie na życie. Powiedziałem, że będziemy, e, będziemy kontynuować trochę tą myśl e, z poprzedniego kwadransika ze słowem: e, tę myśl, że żyjemy po to, by wypełnić Bożą Wolę, nie żeby żyć długo. Wiecie, tak patrzyłem, myślałem sobie trochę nad tym zdaniem e, i pomyślałem sobie, że Pan Jezus, który przyszedł, żywe słowo, wcielone słowo Boga, Pan Jezus przyszedł na Ziemię, prorocy objawiali. I, i, I aniołowie, którzy się pojawili przy jego porodzie, objawiali to, po co on się objawił, po co on przyszedł, że to on, że to ten, że ten właśnie Mesjasz, na którego Izraelici czekają. I pan Jezus żyje 30 lat po tak wielkich, spektakularnych proroctwach. Nie wiem, czy kiedyś o tym myśleliście. Po tak wielkich, spektakularnych proroctwach pan Jezus żyje 30 lat bez żadnej spektakularności. Wszyscy go znają. Bo później, kiedy zaczynał swoją publiczną działalność, wracają do tego, czy to nie jest syn cieśli, czy to nie jest syn Józefa, czy nie znamy jego rodziny, jego najbliższych. Jezus się niczym szczególnym nie wyróżniał przez te lata. I jasne, czytam o jego dzieciństwie, to jest tam objawione w słowie Bożym, gdzie, gdzie miał niezwykłą mądrość, gdzie starcy i, i ludzie doświadczeni, uczeni zastanawiali się, skąd w nim taka mądrość. Wzrastał w mądrości, wzrastał w poznaniu, czytamy w słowie w Słowie Bożym. I, e, I to go faktycznie wyróżniało, ale generalnie myślę, nikt nie wpadł na genialny pomysł, że to może być Mesjasz. Poza pewnie Maryją, która miała w swoim sercu te obietnice, Józefem, który jej towarzyszył, e, te proroctwa były w ich sercach ciągle, ciągle żywe. I, I po tych 30 latach, 30 lat normalnego życia, życia w posłuszeństwie Panu Bogu, w posłuszeństwie Prawu Bożemu, w posłuszeństwie, tym przepisom, w którym wszyscy Żydzi funkcjonowali, Pan Jezus zaczyna swoją publiczną działalność. I to, co mnie fascynuje, to to, że Jezus nie potrzebował 33 lat, żeby zbawić świat. Potrzebował jedynie 3 lat, takiego króciutkiego dystansu, żeby wypełnić wolę Ojca żeby wypełnić to po co przyszedł. Nam się czasem wydaje, że im więcej zrobimy w życiu, to znaczy im bardziej będzie to <laughs> przepraszam, rozciągnięte w czasie, tym to będzie coś bardziej wpływowego i tak dalej. Wiecie, spotykam ludzi, którzy kiedy patrzę na ich życie, kiedy z nimi rozmawiam, mówią mi Właśnie takie, takie sekrety życia duchowego, na które sam bym nie wpadł. Bo ja też tak często myślałem: będę więcej jeździł, dotrę do, do większej ilości ludzi, będę więcej posługiwał, dotrę do takiej rzeszy ludzi, do której nie dotarłbym w inny sposób. A Bóg czasami ma inne sposoby i inną taktykę, inną strategię, żeby zdobyć ludzi dla Jezusa. Pamiętam, jak rozmawiałem kiedyś z Damianem Steinem, który powiedział mi: świeckim misjonarzem, chodzącym w potężnym namaszczeniu i mocy Bożej, on powiedział mi: Marcin. Bóg mi powiedział kiedyś na modlitwie, że chcę, żebyś, żebym spędzał codziennie godzinę w, w obecności moich najbliższych, żebym codziennie z godzinę spędzał z jednym z dzieci. Więc ma kilkoro dzieci, więc to jest kilka godzin dziennie. I powiedział właśnie takie zdanie, że, że, że wiedziałem, że tylko Bóg ode mnie oczekuje i że to jest cenniejsze w tym momencie. Niż post o chlebie i wodzie. I myślałem sobie, no, będę mniej jeździł, pewnie to będzie dużo mniejszy wpływ na świat. A powiedział, że kiedy zaczął to robić, Bóg otworzył mu drzwi do takich kontynentów, krajów, do których nigdy by nie pojechał. To są Boże sposoby docierania, wiecie, do, do wypełniania też naszej, jego woli w naszym życiu. I w życiu pana Jezusa zobaczcie, chodziło o trzy lata, kiedy ojciec powiedział, to jest teraz, to jest ten moment. To jest ten moment, żebyś zaczął głosić publicznie. To jest ten moment, żebyś wychodząc z pustyni zaczął proklamować Ewangelię, głosić ją w mocy. I trzy lata wystarczą. I trzy lata wystarczyły, żeby dokończyć, dokonać dzieła zbawienia ludzkości. To jest wielka lekcja dla nas, że to nie chodzi o czas. Nie zawsze chodzi o lata. Nie zawsze chodzi o to, że musisz wpisać się w schemat. Czasami, i to mówi święty Paweł do Tymoteusza. Mówi, niech nikt nie, nie ma jakiegoś tutaj względu na twój, na twój młody wiek, niech ludzie nie patrzą na Ciebie jak na młokosa. Bo Pan dał ci charyzmat, Pan dał ci dar, Pan dał ci powołanie, Pan dał ci swoje wezwanie i niech ludzie nie, nie patrzą na Twój młody wiek, ale niech patrzą na to, czym cię Pan obdarował. I, i, i czasami właśnie Bóg zagina czasoprzestrzeń tymi swoimi decyzjami, swoimi planami. I myślę, że tego uczy nas też życie Pana Jezusa. Nie chodzi o te rzeczy bardzo zewnętrzne, nie chodzi o to nawet czasami, ile lat masz doświadczenia. Chodzi o to, byś we właściwym momencie, we właściwym czasie w swoim życiu rozpoznał, co Bóg do ciebie mówi i wypełnił to, co do ciebie mówi. Kiedy rozpoznasz i wypełnisz to, co do ciebie mówi, na, na Boże słowo, na Boży moment, na to Boże Kairos, na ten objawiony czas, objawiony moment w twoim życiu, Wtedy ta jedna decyzja, jedna chwila, jeden moment Twojego życia może zmienić absolutnie wszystko. Może dać Ci wpływ, dać Ci namaszczenie, może dać Ci to, co Bóg chciał Ci dać. I mam takie modlitwy w moim życiu, mam takie momenty w moim życiu, takie posty w moim życiu, gdzie wiem, że zrobiłem coś na Boże Słowo. Mimo, że pościłem, modliłem się całe moje życie, różne, może nie całe, ale przez większą część mojego życia, bez wielkich rezultatów od razu, kiedy Bóg mówił teraz, i często wydawało mi się to głupie, jak rzucenie sieci przez Piotra, nie? przecież całą noc łowiłem, kiedy robisz rzeczy na Boże Słowo, kiedy robisz rzeczy na Boże, teraz, na Boży moment, wtedy ten jeden akt posłuszeństwa we właściwym czasie, we właściwym momencie może zmienić wszystko. Może zmienić absolutnie wszystko. Pamiętam, jak Bóg mi powiedział, że mam pościć w okresie Wielkiego Postu, to był chyba 2016 albo 2017 rok, a ja byłem już po dwutygodniowym poście, bo sobie sam wcześniej tak gorliwie zrobiłem. I mówiłem, Boże, ja nie chcę pościć, ja teraz już w ogóle odstawiam te moje posty, bo mam treningi, mam teraz wracam do mojego funkcjonowania. A na modlitwie czułem, że Bóg mówi, że mam to robić i że mnie do tego zaprasza. I kiedy podjąłem decyzję, która mnie bardzo dużo kosztowała, dobrze Boże, dla Ciebie przez ten okres wielkiego postu wchodzę raz jeszcze w poświęcenie, w ofiarę, dzień później zacząłem widzieć, jak Boża moc, Boże namaszczenie zaczęło przejawiać się na moich spotkaniach dużo bardziej niż kiedykolwiek wcześniej w moim życiu. I zacząłem widzieć, jak Duch Święty dotyka, uzdrawia na dużo większą skalę, jak przemienia życia ludzi, jak Jego obecność się objawia w widzialny sposób na spotkaniach. To było na Boże Słowo. Więc potrzebujemy być wsłuchani w to, co Bóg do nas mówi. Potrzebujemy być gotowi, by kiedy Bóg mówi idź, byśmy poszli. Kiedy Bóg mówi czekaj, byśmy czekali. I, i tak przeglądałem sobie, wiecie, życiorysy świętych, dzisiaj też trochę na potrzebę tego tematu. Wiecie, że święta siostra Faustyna żyła tylko 33 lata. Miała bardzo symboliczny, piękny wiek, wiek Chrystusowy. Ale przez tak krótkie życie można by było się zastanowić, co jej życie mogłoby wnieść na losy nie wiem. Kraju to już w ogóle jakaś wielka tutaj skala. Jej życie zmieniło życie, i przez jej życie Bóg zaczął zmieniać życia wielu, wielu milionów ludzi na całym świecie przez to przesłanie o miłosierdziu Bożym. Faustyna zmarła w tak szybkim, krótkim, młodym wieku. I to nie chodziło o 33 lata, chodziło o posłuszeństwo w momencie, w którym Bóg oczekiwał posłuszeństwa. I to drobne. Małe ludzkie posłuszeństwo dało Bogu przestrzeń, by przyjść na cały świat z przesłaniem o miłosierdziu Bożym. Dzisiaj na całym świecie wszyscy znają obraz Jezusa Miłosiernego, wszyscy znają przesłanie o miłosierdziu Bożym, i wszyscy znają koronkę do Bożego Miłosierdzia. Cały świat usłyszał o Bogu, który objawia się dzisiaj na nowo w swoim miłosierdziu przez tą młodą dziewczynę, młodą zakonnicę, która wydawałoby się, że przedwcześnie zmarła. Żyła tyle, ile miała żyć i wypełniła Bożą wolę. To jest coś niezwykłego. Czytałem sobie dzisiaj też o, o Tomaszu Zakwinu, święty św. Tomasz Zakwinu, człowiek, na którego teologii jest zbudowana większa część katolickiej teologii. Żył jedynie 49 lat, bo umiał mówić Bogu tak we właściwym czasie. Umiał Bogu mówić: Tak, będę Tobie stawał do dyspozycji, kiedy Bóg oczekiwał, by stawał do dyspozycji. I takie, takich ludzi jest pełno, którzy być może nie dożyli, nie wiadomo jak wielkiego wieku, ale w swoim życiu wypełnili wolę Bożą. I takie życiorysy, tacy ludzie zmieniali życia miast, narodów, Bóg przez nich tego dokonywał. I myślę, że takie życie. Em, no, takie życie powinniśmy prowadzić. Przeczytam wam na koniec fragment, bo powiedziałem wam o, o nadziei, którą. Wierzę, że to Słowo nam dzisiaj przyniesie to w końcu kwadransik ze Słowem. Pozwólcie, że to będzie moja modlitwa na koniec za was. Niech to będzie modlitwa pełna nadziei, e, pełna wiary, bo Słowo Boga zawsze przynosi nam nadzieję. Ale teraz tak mówi Pan, to jest Izajasz 43, rozdział 1 do siódmego wersetu. Ale teraz tak mówi Pan, Stworzyciel Twój Jakubie i Stwórca Twój o Izraelu. Nie lękaj się, bo Cię wykupiłem. Wezwałem Cię po imieniu, Tyś jest Mój. Gdy pójdziesz przez wody, Ja będę z Tobą. I gdy przez rzeki, nie zatopią Ciebie. Gdy przejdziesz przez ogień, nie spalisz się i nie strawi Cię płomień. Albowiem Ja jestem Pan Twój Bóg, Święty Izraela Twój Zbawca. Daję Egipt jako Twój okup, kurz i sabę w zamian za Ciebie. Ponieważ drogi jesteś w Moich oczach, nabrałeś wartości i Ja Cię miłuję. Przytodaję ludzi za ciebie i narody za życie twoje. Nie lękaj się, bo jestem z tobą. Przywiozę ze wschodu Twe plemię i z zachodu cię pozbieram. Północy powiem: oddaj, południowi: nie zatrzymuj. Przywieź moich synów z daleka i córki moje z krańców ziemi. Wszystkich, którzy noszą me imię i których stworzyłem dla mojej chwały, ukształtowałem i ukształtowałem ich i moim są dziełem. Panie, dziękujemy Ci, że dzisiaj mówisz, nie lękaj się. I Pan dzisiaj mówi do każdego z nas, nie lękaj się, nie bój się, bo Cię ukształtowałem, powołałem Cię, abyś doświadczał mojej chwały. I Panie, dziś proszę Cię, włóż w nasze serca pragnienie życia w Twojej chwale, nigdy poza Tobą. Ale zawsze w Twojej obecności, doświadczając, oczekując Twojej chwały. Daj nam serca, które pragną Ciebie ponad wszystko inne, byśmy byli ludźmi, którzy będą ludźmi nadziei, ludźmi Słowa Bożego, bo to jest Słowo nadziei, zawsze nadziei. Niech Pan Wam błogosławi, da Wam nadzieję i pozwoli nie lękać się ani w końcówce tego roku, ani na początku wchodząc w kolejny rok, byśmy wiedzieli, że my jako chrześcijanie jesteśmy ludźmi nadziei w to, że Pan jest z nami. On jest pośród nas. On jest przy tobie i mówi do ciebie, nie lękaj się, bo wszystko będzie dobrze. Amen.